Jeszcze raz powtórka, bo nie wiadomo, kiedy to puszczą, tak? Dobry wieczór Państwu. Zapraszam wszystkich do głównej sali. O, widzę, nowi goście jeszcze przyszli, zdążyli w kwadransie akademickim. Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy spotkać się jeszcze z, z wystawą, która miała być planowana na przyszły rok, a troszkę przyspieszyliśmy otwarcie tej wystawy ze względu na remont galerii, ale dzięki temu mamy prapremierę wystawy w Busku. Chcę powiedzieć, że jesteście Państwo na wystawie Art Konfrontacje dwa tysiące osiemnaście. Przedstawię Państwu autorów dzisiejszej wystawy. Robert ANDRE jest nieobecny wśród nas, nie mógł dzisiaj przyjechać, ale Jerzy BEDNARSKI, znana panu, Państwu postać, biorąca udział w prawie wszystkich, wyst- wszystkich wystawach Ponidzie fotograficzne oraz wystawach okręgowych, ale może nie będę się rozwodził. Andrzej Borys, bardzo mi miło, Jacek RZODECZKO, Bruno SZCZAPIŃSKI, czy mamy? Nie, nie, nie ma go.
Nie ma.
I Sławomir ZIELIŃSKI, ten oto mężczyzna. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że z wszystkich autorów dwóch y, artystów miało u nas wystawę indywidualną. Bo ja nie mówię o wystawach tych, które są fotograficzne, z kapitału sztuki związane, ewentualnie z prezentacjami Ponidzie. W dwutysięcznym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Andrzej Borys miał swoją wystawę. Jak dawno?
Pa, ja jeszcze byłem mały, jak ta wystawa tutaj była. W dwa tysiące trzecim roku Wiesław Turno, yy, Gumy, bardzo mi miło, że powitam. Yy,
Ale Andrzej też miał na Ponidzie naszym. Tak.
tak, tak. Proszę Państwa, kuratorem wystawy jest Zofia Turno i Wiesław Turno, dwoje artystów, fotografików, również z Końskich, zaprezentowali, zapre-, przygotowali nam tę wystawę, którą Państwo widzicie. Proszę Państwa, historia aktu sięga bardzo daleko, bo od początku w zasadzie fotografii. To jest lata trzydzieste, czterdzieste dziewiętnastego wieku. Także bardzo, bardzo mm, odległy czas. Zawsze ten na przestrzeni lat forma aktu, forma tej fotografii się zmieniała. W te lata, koniec dziewiętnastego wieku w zasadzie dagerotypy królowały. Fotografia właśnie aktu była często używana przez artystów plastyków, często była tak wykonywana na zlecenie artystów, żeby nie siedzieć przy modelkach, nie, nie spędzać tak długiego czasu, jak powstaje dzieło, a korzystano właśnie z pierwszych fotografii. Stąd tak, że narodziła się bujnie fotografia o tematyce aktu. Chcę powiedzieć Państwu, że wiele w międzyczasie skandali towarzyszyło wystawie aktu. Chcę powiedzieć, w latach siedemdziesiątych ta taka jedna z gorszych wydarzeń. Ja wtedy mieszkałem w Krakowie i widziałem, jak to wygląda pracy oblane kwasem, także jak nasza mentalność, nasze spojrzenie się zmieniło na przestrzeni tych lat, to chyba widać. Proszę, proszę Państwa, akt najczęściej jest, to jest bardzo trudny temat. Temat tak samo trudny jak portret, jak prezentacja no, pejzażu. To jest bardzo trudny temat. Cienka linia łączy od przekroczenia jej, czyli w przypadku aktu to przekroczenie dobrego smaku, a przy, przy, przykładem, w, przykładowo w pejzażu też tej granicy kiczu. Tutaj chcę powiedzieć, że mamy wszystkie ważniejsze, że tak powiem, zapisy aktu, bo i ten, który jest prowokujący, jak i ten, który jest taką animacją ciała, jak i mocno odkrytym, jak i z sugestią. Każdy z tych tematów wiąże się także z tym, że uwzględnia bądź charakter, bądź psychikę danej osoby. Nie tylko jest to sama formalna prezentacja ciała, czy sama konstrukcja światła, gry i, i grafiki, grafiki ciała. Bądź w malarstwie, bądź w fotografiach, bądź w rzeźbie. Natomiast tutaj jest sensu stricto czysto wystawa prezentująca akt za sprawą właśnie tych sześciu wspaniałych, tak można powiedzieć.
Myślę, że, myślę, że tutaj akurat jest taki, taka, taka prezentacja, gdzie mężczyźni prezentują akt kobiecy. Natomiast często jest też, że kobiety o kobietach same robią e, świetne. Pamiętam wystawa w latach osiemdziesiątych, to była wystawa w Londynie, potem przyjechała do Paryża, miałem album w wersji frankojęzycznej, wystawa angielskiej autorki Femme in Femme, czyli kobieta o kobiecie. Też bardzo ciekawe spojrzenie, troszeczkę inne jak, jak, jak mężczyźni, ale to chyba zrozumiałe, ale bardzo e, subtelne, bardzo e, delikatne, bardzo mm, zwiewne, można tak powiedzieć. No, chociażby chyba z charakteru kobiety wynika, że ta zwiewność e, jest, jest e, przynależna temu, tej, tej osobowości kobiecej. Proszę Państwa, ten, te prace, które Państwo tutaj widzicie, powstały na dwóch niezależnych plenerach. Jeden w dwa tysiące siedemnastym roku to był Odonów, tutaj niedaleko Kazimierzy, między Kazimierzą a, a drogą sandomierską. No tak może będzie bliżej określić w takim starym dworku. Druga wystawa to była Paplin, to jest między Warszawą a Białymstokiem i to jest właśnie plon tych dwóch plenerów. Cieszę się, że doszło do tego, że mamy Art Konfrontację dwa tysiące osiemnaście, więc myślę, że będzie i osiemnaście też, także e, dziewiętnaście.
Policja już wie o tej sprawie.
No mówię, jest notowany w wydarzeniach artystycznych aktu F I A P, czyli Foire Internationale Art Photo. To jest taka organizacja międzynarodowa, która określa i wyszukuje najlepszych fotografików i Andrzej jest w tej właśnie grupie. To chciałem powiedzieć, że tam jesteś notowany. Ale słuchajcie, odbiór był jednoznaczny, jak tego notowanie. Wszyscy zareagowali. Ta jednomyślność świadczy o tym, że jednakowo myślimy. Bardzo się cieszę. Proszę Państwa, chciałbym powiedzieć jeszcze, że konsultacja artystyczna projektu przewodniczącego Rady Artystycznej Z P A F, czyli Związku Polskich Artystów Fotograficznych, Andrzej Zygmuntowicz z Warszawy, tak? Nie ma go dzisiaj, on ma dużo zajęć, ponieważ prowadzi wykłady. Także macie Państwo poręczenie najlepszego krytyka i, i fotografika te, za prace prezentowane tutaj na tej wystawie. Oczywiście kurator też miał coś do powiedzenia, wybierając... Proszę?
Kuratorzy.
Kuratorzy, tak? No, kurator jako kurator.
Ciało zbiorowe.
Instytucja.
Proszę Państwa, może ja oddam głos, bo cokolwiek bym nie powiedział, to się obróci przeciwko mnie, ale to powiem jeszcze, także proszę bardzo.
Bogdan już prawie wszystko powiedział. Ja tylko dopowiem, że organizatorami tych plenerów był Brunon Szczapiński i Andrzej Borys. I skąd, skąd my znaleźliśmy się w tym? Bo my tutaj pokazujemy się i pokazujemy się z zupełnie innymi pracami. Otóż poproszono nas, żeby dokonać wyboru i Brunon zadał pytanie, czy z tych zdjęć będzie wystawa. Więc powiedzieliśmy po przejrzeniu, że będzie wystawa. I dokonaliśmy wyboru prac do tej wystawy. I to, co Państwo widzicie, to jest nasz subiektywny odbiór tych prac i dobór tych prac. Czego szukaliśmy? Szukaliśmy tej różnorodności i inności w podejściu do, do aktu. Ja bym y, chciał serdecznie kolegom pogratulować, bo y, przez tą różnorodność ta wystawa jest naszym zdaniem ciekawa. Także y, y, chyba tyle, co, co moglibyśmy dodać do, do, do tego. Y, no my y, kojarzeni jesteśmy z inną fotografią, ale y, przy doborze prac do, do wystaw, do y, albumów uczestniczymy po raz drugi, bo po raz pierwszy mieliśmy okazję y, dobierać pracę do albumu i do wystawy Brunona Szczapińskiego. Wystawa była w wielu miejscach w Polsce pokazywana. No, cieszyła się dobrym odbiorem, także no, cieszymy się, że też jakiś udział w tym mamy. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję autorom. W imieniu Brunona chciałem podziękować Bogdanowi, Tamarze, Państwu, że tutaj jesteście. Brunon dzisiaj jest w pracy, pracuje w telewizji, więc nie mógł przełożyć tego przyjazdu dzisiejszego, no ale ma być w sobotę i tutaj jeszcze dojrzy po swojemu do dyskutowania, do rozmów z autorami, z nami, jeżeli będziemy mogli w czymś pomóc, także zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Czy ty, Zosiu, chciałbyś coś powiedzieć?
Nie, Wiesiek już wszystko powiedział i ty, <laughs> także ja.
Świetnie. No, dobrze.
Włosku uzgodnili.
Proszę Państwa, właśnie katalog wyszedł w jednym egzemplarzu. Dostajemy go jako katalog, który może być do wglądu. Oczywiście katalog się ukaże. Ja jeszcze powiem tak, że wystawa będzie prezentowana w Ostrowcu Świętokrzyskim i w Warszawie.
Zosiu.
Także zaczynamy od Buska. Bardzo ważne wydarzenie dla nas, że właśnie tak zaczynamy.
Chcę powiedzieć, że, że wystawę uważam za otwartą. Zapraszamy do poczęstunku, ale chciałbym, żeby jeszcze e, e, artyści wypowiedzieli się, jeśli któryś ma z Państwa ochotę. Myślę, że Sławek by coś powiedział. Bardzo proszę o mikrofon. Jacek?
Może na końcu. Ja na końcu.
Jacku, proszę bardzo.
Nie, ja jestem
Dobrze, dobrze.
Dobry wieczór Państwu, słychać mnie, dziękuję. Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że jestem w tak fajnym gronie i moje prace stanowią jakąś część tej wystawy, bo przyznam się szczerze, akt to jest bardzo, jak tu już przede mną powiedziano, akt to jest bardzo trudna sztuka. Przedłużenie portretu jest to coś, co jest wynikiem współpracy, tak? I efekt tej współpracy jest, jest bardzo często czymś spontanicznym, czasami zaplanowanym, ale bardzo często spontanicznym i jest to efekt współpracy. Dlatego chciałbym podziękować z tego miejsca naszym modelkom, dlatego że to dzięki nim, dzięki temu, że oddały się sercem i ciałem tej całej pracy, możecie Państwo oglądać taki, a nie inny efekt. Więc to jest jakby taka pierwsza część tego, co chciałem powiedzieć. Nie będę gadał długo, także druga część to chciałem podziękować moim, mojej rodzinie, dlatego że muszą znosić czasami artystów, a mam to szczęście, że moja żona i moja córka, szkoda, że ich dzisiaj z nami nie ma, ale wspierają mnie i bardzo chciałem za to podziękować, że mnie wspierają. I trzecia taka finalna wypowiedź, że chciałbym zadedykować moją część tej wystawy mojej serdecznej przyjaciółce z Węgier. Ona ma na imię Żuża, po polsku Zuza. Jest to fantastyczna osoba, bardzo mnie wspiera, żebym po prostu działał na tej właśnie kanwie aktu i e, e, rozwijał się. Trzyma za mnie zawsze kciuki. My bardzo dużo dyskutujemy o sztuce, polemizujemy o ludziach, o relacjach między ludźmi. Ona jest w tej chwili osobą chorą, ale mam nadzieję, że wyzdrowieje i dla niej specjalnie chciałem zadedykować e, tę wystawę właśnie, żeby ją wzmocnić duchowo. Przepraszam, węgierskiego nie znam. My się porozumiemy po angielsku, bo węgierski jest chyba jeszcze trudniejszym językiem niż język polski. Chociaż podobno polski na tle języków europejskich też do łatwych nie należy, więc przejdę na, krótko na angielski, żeby utrwalić tę dedykację. E, więc proszę mi wybaczyć. E, dear Zsuzsa, I would like to dedicate my part of this uh, exhibition especially for you. If somebody asks me why, my answer will be very simply, because you are. Thank you very much. Köszönöm, Zsuzsa. Good luck. Dziękuję bardzo.
Może dwa słowa o historii w ogóle tego projektu.
To jest tak, to jest trzecie podejście grupy fotografików, którzy przed laty założyli sobie fotografowanie aktu na każdy na swój sposób. Przedostatnia próba była sześć lat temu w, na plenerze w Złotym Potoku. I o tym, jak trudny jest to temat do realizacji do końca przeprowadzonej łącznie z wystawą, z katalogiem, świadczy fakt, że trzecia próba dopiero dała efekt w postaci wystawy. Udało się nam tą wystawę zrobić i, i, i projekt zakończyć. To, co Bogdan opowiadał, czy dziewiętnasty, nie wiem, tego trudno powiedzieć, ponieważ jest to trudny temat i praca w grupie chociażby nad pięciu sześcioosobowej nie zawsze yy, zapewni dobry efekt. Być może będzie następna próba, zobaczymy, czas pokaże. Dziękuję, życzę miłego, miłych wrażeń w oglądaniu.
Że o fotografii trzeba oglądać, a nie o niej mówić, chociaż koledzy powiedzieli wszystko, co chyba powinno się w niej znaleźć, także zapraszam do oglądania. Dziękuję bardzo.
Artyści są do Państwa dyspozycji. Teraz uważam wystawę za otwartą. O.
Brawo.
I panowie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zadałem takie pytanie do panów fotografików. Fajnie, żeście przyjechali. Cieszymy się.